Witam Was na moim nowym kanale. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać mój dzisiejszy trening, także polecimy sobie na park i postaram się pokazać kilka ciekawych skilli. Może wpadnie coś nowego, zobaczymy. Także myślę, że będzie ciekawie i zachęcam Was do oglądania. Ok, sprzęcik mamy, także lecimy.
When I see it, be ashamed. 'Cause they stuck in their head in this game. Some people really wanna just change their life, 'cause it's all so strange, man. Things are really happening deep inside. It's wanna well run, but they have to fight all day, all week. Yeah, all their life they've been struggling, they've been going hard, they've been trying, trying, but they're falling. Yeah, I'ma tell you, my dog, listen, there's someone calling. It's an angel on the line that is on the other side that just tells you that you can. Do not give up, just this fight. This is life and it's hard. So please just lead the way with your heart. 'Cause this is life and it's hard. So please just lead the way with your heart.
Ok, trening zaczynam od prób stania na jednej ręce. Niestety nie mogę tego zrobić na ziemi, gdyż dzisiaj mam taką powierzchnię, także będę robił to na paraletkach. Po tym myślę, że zrobię presy i pompki w planche'u, a potem zobaczymy.
Thoughts just counting days. They crushing in, they coming big. You see the waves. 'Cause you been thinking about your life and how you waste your time, waste yourself. You will never be wealthy. You will never be great. Yeah, you will always be average. Man, you will just never persevere.
Okay, pierwsze próby stania na jednej ręce za mną. Generalnie nie było źle, ale póki co nie jest to, co bym chciał, gdyż no brakuje tej kontroli przy przejściu. Na jednym palcu jest ok, ale jak już idzie do oderwania, także jest jeszcze ciężko. Generalnie wolę trenować to na ziemi, jakoś czuję bardziej lepszą kontrolę niż na paraletkach, ale dzisiaj nie za bardzo mogę, także próbuję na paraletkach.
Days. Sometimes good vibes, sometimes no change. Sometimes so great, sometimes bad days. Sometimes good vibes, sometimes no change. This is life and it's hard. So please just lead the way with your heart. 'Cause this is life and it's hard. So please just lead the way with
Ok, pierwsze presy za mną. Co do pierwszego, pierwszy był troszkę szybszy w moim wykonaniu, drugi postanowiłem zrobić wolniej i z większym przytrzymaniem. Nogi mogły być delikatnie wyżej uniesione, ale i tak nie było źle. Chyba najlepszy, który dotychczas zrobiłem, także tutaj jestem naprawdę mega zadowolony. Po presach przeszedłem do pompek. Co do pompek, pozycja początkowa była troszkę za wysoka, ale generalnie nie jest źle. Nie uważam, że nie ma co być tak krytyczny co do wszystkiego, także spoko, lecimy dalej.
Yeah, they ask you what a man. Hey, answer the question, I tell them I'm Superman. Yeah, yeah, I showed them my girl, I showed them I do it, man. Hey, yeah, pull her real nice and I do it like Superman. They ask you who the man, I'm pulling right up and I'm doing it like Superman. Hey, back with the vengeance, I'm back with the vibe and I true man. Hey, pull her right up like a Superman.
Pull up right dollar, Superman. Pull up right dollar, Superman.
Homie, I'm back on my road then, doing the shit on the go, man. Feel like the path that I chose, man. It's the right one, so it goes, man. I am back.
Ok, wysokie poręcze za mną. Generalnie dzisiaj mega brakowało mi płynności w przejściach, w kombosie, dlatego nie zrobiłem jednego kombosa, którego chciałem. Postanowiłem zmienić to i zrobić kombosa, którego zobaczycie. Tutaj też szału nie było, ale no cóż, bywa i tak. Gdybym potrenował tutaj częściej, na pewno byłbym bardziej obyty z tymi poręczami, dlatego postanowiłem robić dalej kombosy na ziemi, także lecimy z tym dalej.
Feeling that shit on my blood. Hey, I'ma just get it right now. I'ma just run it the love. That's how we do and that's how it goes. You are the enemy, you are a ghost. Taking them down. I'm like damn, putting the work and I'm doing the most.
They ask you who the man. I'm pulling right up and I'm doing like Superman. Hey, back with a vengeance, I'm back with the vibe and a true man. Hey, pull up right dollar like a Superman. Pull up right dollar like Superman. Pull up right dollar like Superman.
Co do kombo na ziemi, generalnie jestem zaskoczony, że wyciągnąłem tego presa, bo naprawdę wyglądało to już, że było naprawdę mocno. Potem końcówka było widać, że już było naprawdę ciężko, ale nie chcę was tutaj okłamywać, pokazywać tylko najlepszych akcji, tylko po prostu tak jak jest, dlatego tak jak sami widzicie, czasami bywa lepiej, czasami gorzej, ale nie ma co się wstydzić, tylko pokazywać po prostu wszystko tak jak jest.
I got verses, dog, just like I'm Jit. I made my pesos too. Man, that's just this. Homie, I'm Superman, I'ma just make it.
They ask you who the man.
Co do Impossible Dipa, bardzo dużą uwagę zwracam na dolną fazę ruchu, dlatego jeżeli czuję, że moja kontrola w danym dniu nie jest dobra, wspomagam się gumą. Co do fronta, generalnie powiem tak, no zaniedbałem ten element, nie jest on moim priorytetem, bardzo dużo skupiam się na plancze, dlatego też tutaj szału nie ma, robię tylko takie holdy na utrzymanie z gumą lub negatywy, ale wrócę do tego, <laughs> także w końcu się na tym skupię, ale póki co plancze jest dla mnie bardziej priorytetem. Podsumowując film, nie będę tutaj już się rozwodził nad poszczególnymi elementami, gdyż no dokładnie Wam to omówiłem po każdym elemencie. Także tak wyglądał właśnie mój trening. Wczoraj pozwoliłem sobie na większy luz, bawiłem się w różne rzeczy. Na co dzień wygląda to troszkę inaczej. Może Wam też to pokażę w kolejnych odcinkach. Póki co chciałem Wam powiedzieć, że na pewno będą pojawiać się ciekawe odcinki z wyjazdów. Już niedługo szykuje mi się wyjazd, także na pewno będzie coś ciekawego z tego wyjazdu. A co do reszty zobaczymy. Także zachęcam Was do oglądania. Dzięki za filmik. Hej!